Wiadomości lokalne, dzień dobry. Nieostrożność kierowcy ciężarówki z przyczepą doprowadziła do zderzenia z tramwajem. Do kolizji doszło we wtorek około godziny dziewiątej rano. Tramwaj, wpadając z szyn, spowodował utrudnienia w ruchu na skrzyżowaniu Alei Pokoju z trasą D K jeden. Niespełna miesiąc przebywała na wolności Gabriela B., którą prokuratura oskarżyła o zabójstwo męża. Sąd apelacyjny w Katowicach uwzględnił zażalenie prokuratury na kwietniową decyzję częstochowskiego sądu o zwolnieniu kobiety z aresztu. Sąd odwoławczy uznał, że podejrzana powinna zostać w areszcie. Ponadto z opinii biegłych psychologów i psychiatrów wynika, że w chwili popełnienia czynu Gabriela B. była w pełni świadoma. Kobieta już na nasze polecenie została zatrzymana przez policję i przewieziona do aresztu w Lublińcu. Pięcioosobowa reprezentacja Straży Miejskiej w Częstochowie brała udział w trzecim Marszobiegu Prewencji Policji. Uczestnicy rywalizowali na dystansie dziesięciu kilometrów w pełnym umundurowaniu. Oprócz strażników miejskich w biegu wystartowali policjanci z garnizonu śląskiego oraz strażacy z Centralnej Szkoły Państwowej Straży Pożarnej w Częstochowie. Nagrodą dla zwycięzcy był Puchar Komendanta Wojewódzkiego Policji w Katowicach. Marszałkowie śląski Adam Matusiewicz i małopolski Marek Sowa podpisali umowę o współpracy obu województw. Ma ona umożliwić pozyskanie dodatkowych funduszy unijnych na zakup taboru kolejowego. Marszałkowie spotkali się w Chrzanowie na wspólnym posiedzeniu zarządu województw. Na zakończenie podpisali porozumienie o Stowarzyszeniu Strategii Współpracy obydwu regionów. Dokument ma być gotowy za rok. Ma zapewnić współpracę w sprawie komunikacji, edukacji, badań naukowych i turystyki, pracując nad spójną polityką transportową. Małopolska wraz z Śląskiem planują też opracować wspólną ofertę przewozową na lata dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące piętnastego. Na początek czerwca miasto planuje podpisanie porozumienia o współpracy z niemiecką firmą S A P w sprawie budowy parku rekreacyjno-sportowego na Lisińcu. To spadek po poprzednich władzach. List intencyjny z inwestorem już jest, bo podpisał go w październiku ubiegłego roku poprzednie władze Częstochowy z komisarzem Piotrem Kurpiosem. Obecne władze miasta przejęły negocjacje z niemieckim inwestorem w spadku i nie zamierzają z nich rezygnować. Miasto jest na etapie ustalania warunków porozumienia z niemieckim S A P, które zaplanowano na początek czerwca. Przetarg na inżyniera kontraktu, czyli firmy nadzorującej w imieniu miasta budowę dwupoziomowego skrzyżowania Alei Jana Pawła drugiego i D K jeden, został unieważniony. Roboty przy budowie dwupoziomowego skrzyżowania nie zaczną się jak planowano w tym roku. Częstochowa czeka wciąż na zatwierdzenie przez Ministerstwo Rozwoju Regionalnego wniosku o unijne dofinansowanie węzła. Dopiero wtedy przygotowana zostanie i podpisana umowa. Ta procedura trwa dłużej niż przypuszczano z powodu opóźnień w otrzymaniu decyzji środowiskowej, stąd przedwczesny przetarg na inżyniera kontraktu. Będzie więc musiał być powtórzony. Niezależnie od tego budowa musi się zakończyć w dwa tysiące trzynastym roku, gdyż taki jest warunek w przypadku inwestycji unijnych.
Myszków i Lubliniec dostały eurofundusze na budowy dróg. Myszków otrzyma półtora miliona złotych na ulicę Kochanowskiego wraz z kanalizacją deszczową i sanitarną oraz wodociągiem. Lublińcowi przyznano dwa i pół miliona na budowę połączenia pomiędzy ulicami Skłodowskiej i Lisowicką wraz z budową kanału deszczowego. Dodatkowe pieniądze pochodzą z oszczędności w przetargach organizowanych przez beneficjentów z listy podstawowej. Ksiądz prałat Stanisław Iłczyk, proboszcz parafii Świętego Wojciecha i dyrektor Caritas Archidiecezji Częstochowskiej, znalazł się w gronie odznaczonych przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej za działalność społeczną i charytatywną. Złotymi, srebrnymi, brązowymi krzyżami zasługi odznaczono we wtorek w Pałacu Prezydenckim dwudziestu ośmiu świeckich i duchownych pracowników oraz wolontariuszy Caritas z całej Polski. Ksiądz Stanisław Iłczyk został uhonorowany brązowym krzyżem zasługi. Częstochowska młodzież Zespołu Szkół Technicznych, Zespołu Szkół Samochodowo-Budowlanych i pasjonaci ze Stowarzyszenia Historycznego Reduta Częstochowa oczyszczają polskie schrony z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Przygotowują je do rajdu rowerowego szlakiem siedmiu częstochowskich dywizji piechoty. Zachowane dwanaście częstochowskich schronów od lat popada nie tylko w zapomnienie, ale jest regularnie zaśmiecanych i dewastowanych. Na wszystko udało się pozyskać sponsorów, a pracą zajęła się młodzież. Rajd, który przygotowują entuzjaści, pierwszego czerwca przybliży z tych obiektów, ale nie tylko. Organizatorzy zapewniają także liczne atrakcje. Wśród nich loterię fantową z główną nagrodą rowerem oraz piknik historyczny, podczas którego będzie można zobaczyć grupę rekonstrukcyjną w mundurach polskich piechurów, takich samych jak ci, którzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku bronili Częstochowy. dwudziestego piątego maja rozpoczynają się czwarte Częstochowskie Dni Rodziny. Potrwają one do dziesiątego czerwca. W programie między innymi konsultacje i prelekcje dla rodziców, warsztaty, festyny, poradnictwo z zakresu uzależnień i współuzależnień, wystawa drzew genealogicznych, konkursy plastyczne oraz fotograficzne. dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego maja odbędą się Dni Samorządu Terytorialnego. W programie między innymi prezentacja częstochowskich dzielnic, wręczenie wyróżnień promotora Częstochowy, plenerowe koncerty, atrakcje dla dzieci, konkursy z nagrodami oraz Gwiazda Wieczoru, koncert zespołu Formacja Nieżywych Schabów. Organizatorem obchodów jest Urząd Miasta Częstochowy, a patronat nad nimi objęli prezydent miasta i przewodniczący Rady Miasta. To wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.